Drzwi się otwierają. Ja wchodzę do windy, proszę Państwa, tu jestem w lustrze. I teraz jedziemy na poziom zerowy.
Drzwi zamykają się.
Proszę uprzejmie.
Dźwig jedzie w dół.
Jedzie w dół. No jedzie. Elegancko, cichuteńko. Szkoda gadać, proszę Państwa. Znakomita jazda.
Przystanek 0.
Czyli parter. Proszę Państwa. Pero, pero.
Drzwi otwierają się.
Drzwi otwierają się, a ja wychodzę. Ja wychodzę. Jestem na parterze. Tu konkurs Legenda Herbu Rawicz. Proszę bardzo. Przedszkole w Ożarowie. Jakie piękne. Bardzo dawno temu, przed wieloma wiekami, w pięknym angielskim królestwie mieszkał król Knut Wielki ze swoimi książątkami. Proszę bardzo. To jest Knut Wielki, a tu są, może to jest Knut Wielki w tym pałacu, też wielkim. I cała legenda jest tu Kopciuszka. Tak, proszę bardzo. Grupa Kaczuszki to wykonała to. Ach, tu jest ta legenda, że się stała bardzo dziwna. Niedźwiedź jak potulny zwierz łasił się do stóp dziewczyny i nie myślał jej wcale zjeść. Aha, to jest ta dziewczyna, a to jest ten niedźwiadek, tak. I teraz kolejny odcinek opowieści. Piękna Klotylda niedźwiedzia okiełznała i przed pałac królewski na nim wyjechała, raczej zajechała powinno być. I to jest herb Ożarowa, właśnie panna na niedźwiedziu. Herbu Rawicz, gród cementowy ożarowski, proszę bardzo. I tu się oświadczył jakiś królewicz tej dziewczynie. No bardzo ładne, bardzo ładne, prawda? Opowieści o herbie. A tu piękny Urząd Miasta z wiecznym burmistrzem i całą resztą dworzańską.
Tak to wygląda legenda o moim <laughs> rodzinnym miasteczku Ożarowie. I to by było, proszę Państwa, na tyle.